Cześć! Jeszcze odnosząc się do samych ogniw paliwowych i w ogóle technologii elektrochemicznych, to tak podczas tych wszystkich dni zdałam sobie sprawę, że ja tak właściwie nie jestem za samym wodorem. Oczywiście kibicuję tej technologii i jej rozwojowi, natomiast ja jestem bardziej za technologią samych ogniw paliwowych e, i za elektrochemią jako taką, ponieważ jak wiecie, elektrochemia to są również baterie, więc bardzo kibicuję wszystkim ludziom, którzy zajmują się elektrochemią, żeby mogli rozwijać swoje technologie. Natomiast jeszcze tak szybko co do samych ogniw, nie jestem do końca też za samym wodorem, ponieważ jak pewnie wiecie, bo nieraz o tym wspominałam, że ogniwa paliwowe niekoniecznie muszą być zasilane wodorem. Oczywiście mogą i do tego dążymy, natomiast mogą być zasilane surowcami, które już w tej chwili mamy i z którymi coś trzeba zrobić, a które stanowią niejako problem, ponieważ są wysokoemisyjne. Czyli na przykład możemy sobie wykorzystać metan bądź też tlenek węgla, to zależy oczywiście od <laughs> rodzaju ogniwa paliwowego. I też należy sobie rozróżnić, że mamy ogniwa wysokotemperaturowe oraz niskotemperaturowe. Ogniwa niskotemperaturowe to na przykład P E M-y bądź też A F C, czyli to są te dwa rodzaje ogniw, które były wykorzystywane już w latach sześćdziesiątych przez NASA w misji Apollo i w misji Gemini. Natomiast wysokotemperaturowe to są głównie S O F C i M C F C, już takie bardziej ogniwa pod przemysł energetyczny. I co chcę powiedzieć, co jest bardzo ciekawe, że często wspomina się na konferencjach takich bardziej e, biznesowych nawet o technologii ogniw paliwowych, mm, jako o technologii, która również wzbudza bardzo duże kontrowersje. Niektórzy są za, niektórzy przeciw. Natomiast chciałabym zwrócić uwagę, że ogniwa paliwowe są znane od dziewiętnastego wieku, ponieważ po raz pierwszy zostały użyte, znaczy użyte, e, wymyślone w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku e, i nawet opisane w pierwszej publikacji naukowej e, dotyczącej ogniw paliwowych. I od tamtej pory ta technologia jest cały czas rozwijana i to pierwsze ogniwo, które zostało wymyślone, to jest praprzodek ogniwa P E M, czyli po prostu ogniwa wodorowego. Więc jak widzicie, ogniwa są znane od bardzo dawna i nie jest prawdą, że nie są wykorzystywane, ponieważ są. Akurat w Europie nie do końca jeszcze, nad tym pracujemy, natomiast powszechnie są używane na przykład w Azji i w U S A. Tam istnieją instalacje nawet mocy sto megawatów, gdzie normalnie produkują energię elektryczną. Także to tyle, co chciałam powiedzieć na temat ogniw. Takie krótkie podsumowanko tego, co mówiłam podczas panelu. Pa, pa!